Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak przygotować czerwone masło. Czerwone może troszkę za dużo powiedziane, kolor to raczej pomarańcz. Masło przygotowuje się ze świeżego masła z dodatkiem odrobiny soku pomidorowego i suszonych pomidorów w proszku. Zapraszam, zobaczcie, jak ładnie można im udekorować wędliny albo kanapki.
Masło kroję w kostkę, żeby łatwiej je było rozdusić widelcem. Dodaję sok pomidorowy i przyprawy. Dokładnie duszę widelcem i mieszam tak, żeby wszystkie składniki się połączyły. Odstawiam do schłodzenia do lodówki albo od razu przekładam do szprycy i wykorzystuję do dekoracji. Po więcej przepisów i porad kulinarnych zapraszam na w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l i życzę smacznego!